Cześć, witam Cię serdecznie na moim kanale. Ja nazywam się Mikołaj, a dzisiaj pokażę Ci przepis na przepyszną zapiekankę z kurczakiem i kilkoma innymi dodatkami. W tym momencie zachęcam Cię do subskrypcji tego kanału. Będziesz na bieżąco z tym, co tutaj się dzieje, jakie przepisy są dodawane. Zostaw koniecznie komentarz pod filmem, łapkę w górę. Teraz życzę Ci smacznego oraz miłego oglądania. Przygotowanie naszego warkocza musimy zacząć sobie od nacięcia na cieście francuskim pasków, pozostawiając na środku ciasta właśnie pas, na którym będziemy układali wszystkie nasze składniki. Tak więc myślę, że około 8-9 cm sobie zostawiamy na środku, a po bokach około centymetrowe, 1,5 centymetrowe paski sobie kroimy jeden przy drugim. To one właśnie utworzą ten piękny warkocz, który będziemy mogli zaobserwować po upieczeniu. Ok. Nasze paski są nacięte, na środku mamy fajny pozostawiony pas. W takim razie teraz przychodzi kolej na posmarowanie tego środkowego pasa jakimś sosem. W moim przypadku jest to najzwyklejszy ketchup, tak więc wykładam sobie odrobinkę na środek. Możecie używać innych sosów w zależności jakie lubicie. Nie za dużo, żeby nam tutaj ten pas środkowy nie zamógł, bo wtedy cały warkocz nam nie wyjdzie. Pędzelek, możecie sobie to rozsmarować łyżką, ja używam pędzelka. Dokładnie tutaj sobie może wyjść troszkę na paski, nic nie szkodzi. O właśnie, w ten sposób sobie ten ketchup rozprowadzamy. Na taki ketchup sobie wykładamy kurczaka. Pierś z kurczaka rozbijamy na takie małe kotleciki. Jest tutaj około 300 gram piersi z kurczaka i właśnie w postaci takich to kotlecików sobie układamy jeden przy drugi, starając się zapełnić całą szerokość naszego ciasta. No właśnie. Został nam jeszcze kawałek, to sobie podziabiemy. Jest. Teraz na naszego kurczaczka odrobina pieprzu.
Dokładnie. I odrobina soli. Jeżeli lubicie inne przyprawy jeszcze sobie dokładać do takich zapiekanek, jak najbardziej. Ja sobie jeszcze na końcu dodam troszkę oregano suszonego, a w tym momencie wykładam sobie troszkę szynki. Szynka wędzona, parzona i również na kurczaczka ona trafia. Jeden plasterek po drugim. Zaraz Wam powiem, ile ich wyjdzie w sumie. 7 plasterków. 7 plasterków szyneczki. I teraz pieczarki. Pieczarki podsmażone wcześniej z cebulką oraz połową ząbku czosnku, sól, pieprz, nic więcej. Podsmażamy sobie na masełku, aż one sobie fajnie zmiękną. I taką to właśnie mazią wykładamy nasze ciasto. Tak więc na samym środku tworzymy sobie fajny tutaj pasek z nadzienia pieczarkowego. Pieczarek jest tutaj 25 deko, ale jak widzicie, wszystkich ich tutaj nie zmieszczę prawdopodobnie, chociaż może troszkę nam zostanie, ale nie będę tutaj upychał na siłę. Wszystko sobie wyrównujemy nożem. O, właśnie w ten sposób. Ok, pieczarki nasze odkładamy. I w sumie został nam tylko jeszcze do dodania ser żółty. Ser żółty jaki macie, możecie również dodać mozzarellę. W moim przypadku jest tutaj ser Gouda. Bardzo fajnie się on tu rozpuszcza. Nie żałujemy sobie tego serka. Fajnie jak on tutaj w słusznej ilości występuje. Wtedy w całej już zapiekance będzie fajny taki efekt ciągnącego się sera. I w zasadzie to wszystko. Teraz sobie musimy zawinąć naszego warkocza. W tenże sposób bierzemy paski, które zostały nam po bokach i jeden za drugim pod lekkim skosem sobie tutaj zaginamy.
Pozostawiłem sobie specjalnie tutaj z przodu troszkę otwartej powierzchni. Jeszcze ją tutaj delikatnie przymkniemy, ale tutaj ciasto francuskie, kiedy będzie rosło w piekarniku, bardzo fajnie wypełni wszystkie wolne przestrzenie, a te dziurki pomiędzy czy to paskami, czy to właśnie tutaj na początku są po to, aby ciśnienie, para, która będzie wytwarzana podczas pieczenia naszego warkocza, nie rozerwała go po prostu swoim ciśnieniem. Tak więc jeden za drugim staramy się tutaj pasek naciągać i za chwilkę po tym posmarujemy sobie tylko jajeczkiem rozbełtanym, posypiemy oregano i taka zapiekanka będzie lądować w piekarniku. Tak jak mówiłem, teraz nasz warkocz musimy sobie posmarować rozbełtanym jajkiem. Jedno jajko wbijamy do miseczki, rozszczepujemy i teraz pędzelkiem delikatnie całą powierzchnię naszego warkocza staramy się pokryć właśnie tym jajkiem. Jajko jest tutaj po to, aby w trakcie pieczenia nasze ciasto fajnie się zarumieniło, było brązowe, brązowo-złote oraz chrupiące. Także ten etap musimy sobie zawsze zrobić. I teraz po tym, jak za chwilę wysmaruję nasz warkocz, posypiemy sobie przyprawą. Tak jak mówiłem, właśnie w moim przypadku będzie to oregano. Możecie posypać sobie bazylią bądź jakąś waszą ulubioną inną przyprawą. Jak najbardziej. Ja akurat uwielbiam oregano, tak więc sobie posypuję dosyć obficie. O właśnie. I taka zapiekanka, taki warkocz musi spędzić teraz w piekarniku rozgrzanym do 180-200 stopni Celsjusza około 25 minut. Wtedy kontrolujcie sobie, czy jest już fajnie wyrośnięty, czy ciasto się zrumieniło. Po 25 minutach, w zależności od waszego piekarnika, 25-30 minut, taki warkocz będzie już gotowy do jedzenia i do podania waszym gościom. Także ja wracam już do Was za chwilkę z upieczonym warkoczem, zaraz zobaczycie, jak to wszystko wygląda. Tak więc do zobaczenia.
Moi drodzy, nasza zapiekanka jest już gotowa. Tak jak mówiłem, spędziła w piekarniku 30 minut w temperaturze 200 stopni Celsjusza. Tutaj już Wam wykroiłem jedną porcję, żebyście sobie zobaczyli, jak to prezentuje się w środku. Bardzo fajnie, serek jest ładnie stopiony. Kotlecik z piersi kurczaka jest idealnie wysmażony. Zobaczcie u góry ten wzór, jak znakomicie się prezentuje. Pachnie przepysznie. Jest to pomysł idealny wręcz na imprezę, na przekąskę, na kolację czy na obiad podany w nieco innej formie, tak jak właśnie ta. Na moim kanale jako pierwszy film pojawiła się właśnie taka to zapiekanka. Teraz postanowiłem nagrać ją jeszcze raz, trochę zmodyfikowaną, troszkę z innymi składnikami. Znajdziesz też na moim kanale podobny warkocz, ale w wersji wegetariańskiej ze szpinakiem i serem mozzarella, także zachęcam Cię do obejrzenia. Już teraz zapraszam Cię do subskrypcji tego kanału. Koniecznie zostaw komentarz pod tym filmem oraz łapkę w górę. Teraz życzę Ci smacznego, miłego dnia i widzimy się w kolejnym odcinku. Cześć!